Wspólne odśpiewanie kolędy, życzenia i dzielenie się opłatkiem przy świątecznym stole. Tak wyglądało spotkanie noworoczne w Ośrodku Szkoleń Specjalistycznych Straży Granicznej w Lubaniu.
W Komendzie Ośrodka Szkoleń Specjalistycznych Straży Granicznej w Lubaniu odbyło się spotkanie noworoczne, w którym uczestniczyli kadra i pracownicy naszej szkoły. Gośćmi specjalnymi tego spotkania był Jego Ekscelencja ksiądz biskup Stefan Cichy, biskup legnicki, a także przedstawiciele powiatu i miasta Lubań, starosta powiatu lubańskiego pan Walery Czarnecki, burmistrz miasta Lubania pan Arkadiusz Słowiński oraz przedstawiciele zaprzyjaźnionych służb mundurowych.
Gdy aniołowie odeszli od nich do nieba, pasterze mówili nawzajem do siebie: pójdźmy do Betlejem i zobaczmy, co się tam zdarzyło i o czym nam Pan oznajmił. Udali się też z pośpiechem i znaleźli Maryję, Józefa i niemowlę leżące w żłobie. Gdy je ujrzeli, opowiedzieli o tym, co im zostało objawione o tym dziecięciu. A wszyscy, którzy to słyszeli, dziwili się temu, co im pasterze opowiadali. Lecz Maryja zachowała wszystkie te sprawy i rozważała je w swoim sercu. A pasterze wrócili, wielbiąc Boga i wysławiając Boga za wszystko, co słyszeli i widzieli, jak im to było powiedziane. Oto słowo Pańskie.
Ewangelia o Narodzeniu Pańskim i cały okres Narodzenia Pańskiego, nasze piękne kolędy, mówią o trzech wartościach, które są dla każdego człowieka bardzo ważne. O miłości, o radości i o pokoju. Nad stajenkami, nad żłóbkami betlejemskimi w naszych kościołach nieraz są różne napisy, albo krótko Gloria in excelsis Deo, chwała na wysokości Bogu, dziecię nam się narodziło, albo też można spotkać taki napis, tak Bóg umiłował świat. Święty Jan Apostoł, ewangelista, w swojej refleksji nad wcieleniem Syna Bożego podkreśla, że tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał. A więc narodzenie Chrystusa Pana w Betlejem to wyraz Bożej miłości do nas ludzi, ale także wyraz miłości ludzi między sobą, bo jednoczymy się wszyscy przy stole wigilijnym, spotykamy się na różnych opłatkach w czasie Bożego Narodzenia i składamy sobie najlepsze życzenia. Miłość to jest pragnienie dobra drugiej osoby. Dlatego też Z okazji tego spotkania na początku nowego roku życzę Wam, by tej miłości w Waszym życiu codziennym, osobistym było jak najwięcej. Byście zawsze doświadczali, że inni pragną Waszego dobra, ale byście także sami starali się tego dobra jak najwięcej czynić. Znowu Chrystus Pan później powie w kazaniu na górze, tak niech świeci wasze światło przed ludźmi, aby widzieli dobre czyny wasze i chwalili Ojca, który jest w niebie. Przypomniał nam także przed swoją męką, że daje nam nowe przykazanie, byśmy się wzajemnie miłowali. Łamanie się opłatkiem jest także krótkim, prostym wyrazem życzliwości, miłości. Druga wartość, na którą zwracają uwagę teksty biblijne kolędy, to radość. Aniołowie zwiastowali pasterzom wielką radość, ucieszyli się oni przybywszy do Betlejem. Także wszyscy inni, którzy przeży-, przeżywali spotkanie ze Zbawicielem świata, przeżywali głęboką radość. Kolędy o tej radości mówią i tej radości wam także wszystkim życzę.
Jest to czysta kartka papieru, natomiast młodzi funkcjonariusze będą wiedzieć, to jest kartka papieru ze znakiem wodnym Jana Pawła drugiego, czyli ją trzeba postawić księży biskupie w świetle przechodzącym na tle okna i wtedy się papież Polak ukazuje. To jest prezent od nas.
Dziękuję bardzo.
Pokoju.